Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić sobie śledzie marynowane po chłopsku na ostro. Idealne na, na jakieś, nie wiem, imprezy, jako, że tak powiem, zagrycha do środka trawiennego. <laughs> Co nam będzie potrzebne. Tutaj mam tak, kilogram pieczarek, kilogram płatów śledzia marynowanego w occie, pokrojone w taką kostkę, dwie duże cebule pokrojone w takie cieniutkie piórka, dwie duże marchewki pokrojone w cienkie plasterki, słoiczek przecieru, taki mały słoiczek przecieru koncentratu pomidorowego, jedne pomidory w puszce, kruszone chili, dwie łyżeczki takie do herbaty, łyżeczka słodkiej papryki, trzy liście laurowe, tam kilka ziółek angielskich, oliwa yy, i sól oraz cukier. Moi drodzy, w garnku zagotowałem sobie trzy litry wody. Na trzy litry wody wrzuciłem pełną łyżkę soli, taką stołową, oraz dużą łyżkę cukru. Do tej gotującej się wody wrzucamy całą naszą marchewkę i nasze pokrojone w ćwiartki pieczarki. I teraz w tej wodzie gotujemy to, aż pieczarki i marchewka nam zmiękną. Moi drodzy, w międzyczasie, gdy pieczarki się nam gotują razem z marchewką, na patelnię nalewamy troszkę oleju, po czym wrzucamy naszą cebulę pokrojoną w piórka i musimy ją podsmażyć do momentu, aż cebula się nam zeszkli, czyli nie będzie przypalona, będzie taka, taka, taka przezroczysta, że tak powiem. O. Co istotne, nie solimy teraz tej cebuli, ponieważ jak ją posolimy, ona nam zmięknie, a chcemy, żeby ta cebulka była, była taka, taka chrupiąca w tych, w tych naszych śledziach. Także yy, musimy ją po prostu lekko tylko zeszklić na tym, na tym oleju. Moi drodzy, gdy cebulę mamy już zeszkloną, pieczarki się nam, pieczarki się nam tam ładnie gotują. Do tej zeszklonej cebuli wrzucamy nasze pomidory z puszki. I, i ładnie sobie je mieszamy. Do tych pomidorów dorzucamy nasz koncentrat pomidorowy. No.
Prawie się udało. Dorzucamy sobie nasz koncentrat, dorzucamy sobie jeszcze naszą zmieloną paprykę i nasze dwie łyżeczki chili mielonego. Wszystko razem mieszając. Wrzucamy jeszcze liść laurowy i ziele angielskie, po czym lekko podlewamy to wodą. Lekko, nie za dużo. Chodzi tylko o to, żeby łatwiej się nam to wszystko na patelni rozprowadziło. Dobrze, teraz musimy sobie to troszkę do smaku posolić. Musicie to posolić tak, jak Wam pasuje po prostu. No, musicie, musicie tego skosztować. Taka uwaga, moi drodzy, jeżeli nie lubicie śledzi na ostro, to po prostu nie dodawajcie, nie dodawajcie do tego, tego kruszonego chili. Proszę bardzo, tutaj nam bardzo fajnie się to wszystko rozprowadziło. Ja sobie to jeszcze troszeczkę wodą podleję. Musicie tego skosztować, jeżeli jest wystarczająco ten sos słony dla Was, wszystko jest ok. Moi drodzy, masę, którą zrobiliśmy sobie z cebuli, tego przecieru pomidorowego i z tych pomidorów, przekładamy sobie tutaj do jakiejś salaterki, czy tam do garnka, gdzie tam wolicie. Po czym wsypujemy do środka nasze odcedzone już ugotowane pieczarki i marchewkę, po czym dokładnie, e, dokładnie to wszystko mieszamy. Moi drodzy, e, gdy ta masa z pieczarkami, e, marchewką, pomidorami nam już nieco przestygnie, przestanie się z niej kopcić, wtedy dodajemy do tego nasze marynowane śledzie. Wszystko razem dokładnie mieszamy, po czym wstawiamy to do lodówki, do lodówki do następnego dnia. Na drugi dzień e, śledzie są, śledzie są gotowe, idealnie. One się muszą, że tak powiem, przegryźć z tą chili, z tymi wszystkimi przyprawami. Są idealne na jakieś imprezy, e, innego tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał i że śledzie w tym wydaniu będą Wam smakowały. E, powiem Wam jeszcze, że w ten sam sposób można zrobić rydzę, tylko zamiast pieczarek i śledzi po prostu dodajemy ugotowane wcześniej rydze. Są naprawdę wspaniałe. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia może w następnym odcinku.